Jezus powiedział do tłumów: Nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz umieszcza na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma. Oto słowo Pańskie.
Gliniana lampa winna być źródłem światła dla świata. Gliniana lampa winna być źródłem światła dla świata. Ta gliniana lampa to ty i ja, to my wszyscy, wszak zostaliśmy stworzeni z gliny, z ziemi. Ta glina to nasze ciała, a wewnątrz naszych ciał, w centrum naszego istnienia jest nasza dusza. Nie ciało, nie zmysły, nawet nie psychika. To, co stanowi centrum twojego istnienia, to, co odróżnia cię od innych stworzeń, to jest twoja dusza. Przestrzeń, największy obszar, istotowy obszar w tobie i we mnie, w twoim i moim ciele, w glinie twojego ciała to dusza. Tam chce być światłość. Wszak lampa bez światła jest bezużyteczna. Czymże zatem we wnętrzu lampy, we wnętrzu gliny duszy twojego ciała jest ta światłość? Ja jestem światłością świata. To jest Boża obecność. Wszyscy jesteśmy powołani do tego, aby żyć według ducha. Paweł mówi wprost, że życie według ducha to życie, które prowadzi do życia wiecznego. Życie według ciała, według gliny to życie, które prowadzi do śmierci. Jest śmiercią dla innych i dla ciebie też. A więc życie duchowe to nie jest jakaś forma życia ekstrawaganckiego, alternatywnego dla innych. Być człowiekiem to żyć duchowo. Ale dusza, ponieważ w niej zostawił się Bóg, w niej się tli Bóg, nieustannie potrzebuje światłości jako źródła poznania, źródła mądrości, światłości jako źródła ciepła, Bożej miłości, Bożej obecności. To jest życie według ducha. To życie, w którym w centrum mnie jest Bóg. Rozbrzmiewa Jego słowo. Złożone w centrum mnie, w lampie, która się świeci światłością świata, jest Jego ciało, Jego krew. I tak przemienione życie staje się źródłem światła, poznania, mądrości, drogowskazem, źródłem miłości dla innych ludzi. Bo przecież tą wartością, której wszyscy szukamy i tym światłem, którego szukamy w tym życiu, jest miłość, przeczysta miłość, której my nie jesteśmy źródłem. My nie jesteśmy źródłem światła, którego potrzebują nasze dusze, które dusze mogą być nasycone. Źródłem światła, źródłem mądrości, źródłem pokoju, radości, źródłem miłości jest Bóg. Jego obecność. Jego obecność jedynie może zaspokoić twoją duszę i uczynić cię lampą, która będzie spełniać swoje powołanie, która będzie światłem dla innych, źródłem miłości dla innych, która odżywia, która leczy, która karmi, która daje człowiekowi sens życia. Jezus dziś mówi o kuriozalnej sytuacji.
Że tę lampę glinianą, którą ty i ja jesteśmy, światło Boże może w nas ugasić co? Korzec. Korzec. Albo jakiś garnek. Korzec, gdy sięgniemy do języka ilustrowanego Michała Arcta, to miara ciał sypkich równa 32 garncom, ale to też naczynie służące do przechowywania zboża. Korzec. Jakie konotacje powoduje, jakie skojarzenia powoduje w nas korzec? To to, co materialne, to mamona, pieniądze. Świat materialny tego świata. On naprawdę może tak zaśmiecić twoją duszę, że staniesz się lampą bezużyteczną. Lampą, która nie jest świadkiem Bożej obecności, która nie ma Jego światła. Ugasić światło Boże. Naprawdę można ugasić Bożą obecność, czyniąc Bogiem tego świata, a może lepiej powiedzieć bożkiem tego świata, inne wartości materialne, pieniądze, kupowanie, sprzedawanie. Zgasić w ogóle sobie pragnienie Boga. Zacząć żyć według zmysłów i według ciała. I stać się przez to ogromnym, wiecznie nienasyconym egoistą i egocentrykiem. Człowiek, gdy jest dopiero wypełniony światłością Bożą, Bożą miłością, to światło promieniuje na innych. Sam nasycony, sam uspokojony w Bogu, sam dowartościowany w Bogu, sam uradowany w Bogu mogę być źródłem pokoju, radości, miłości. Ja źródłem nie jestem. Mam tę przestrzeń, to wnętrze lampy, jaką jest dusza, którą może wypełnić tylko Boża miłość i jedynie Bożą miłością może być ta przestrzeń nasycona i wypełniona. Druga kuriozalna, bardzo często też zdarzająca się we współczesnym świecie sytuacja, to ugaszenie światła, przykrycie tej lampy łóżkiem. Łóżka, łóżko. Z czym kojarzy się łóżko? No na pewno z lenistwem, z gnuśnością, z niechęcią do służenia, byciem sługą, na pewno z wygodą. Inni mają mi służyć. A więc ze wspomnianym już egoizmem i egocentryzmem. My z natury swojej jesteśmy egoistyczni, egocentryczni. Ten egoizm i egocentryzm sięgają zenitu wtedy, gdy brakuje miłości Bożej i Bożej obecności. Wtedy, gdy dusza nasza, niczym wnętrze lampy, wypełnione jest tym światem, a nie Bogiem. Człowiek z natury swojej grzesznej nie jest egoistą. Dopiero światło świata, Boża obecność leczy nas, wyprowadza z egoizmu. Emanujemy światłością Boga, której nie jesteśmy sami z siebie źródłem. To łóżko to też nieczystość. Nic tak człowieka nie czyni egoistycznym, egocentrycznym, skupionym na sobie, bezwzględnym, nieczułym nawet na Bożą obecność. Nic tak nie gasi Bożej obecności światła, jak nieczystość. Rozumiana szeroko jako każdy grzech, bo każdy grzech jest nieczystością, ale też rozumiana wąsko, jako nieczystość zmysłowa, cielesna, seksualna. Nieczystość ciała, nieczystość zmysłowa, z którą nikt z nas nie jest sobie w stanie poradzić bez ognia Bożej miłości, bez światła Bożej miłości, która nas uzbraja do walki z Lucyferem, który przychodzi i imituje światłość, aby nas pogrążyć, aby ugasić w nas życie Boże. Nieczystość bardzo mocno czyni nas lampami bezużytecznymi, sfrustrowanymi, egoistycznymi. Popełniana jest z egoizmu, tam szukamy, okłamani przez demona, przez Lucyfera, imitatora światłości, światła, ukojenia, ciepła, które nam może dać światłość i ogień Bożej miłości.
I tam jeszcze bardziej jesteśmy zaciemniani. To jest ta lampa naszej duszy, lampa nas, chowana przez łóżko. Napisze arcybiskup Fulton Sheen w publikacji Kapłan nie należy do siebie takie słowa o nieczystości, która jest chowaniem pod łóżko naszej duszy, jej gaszeniem. Nieczystość jest duszonym głosem, który nie modli się, nie śpiewa, ale ryczy jak lew na swoją ofiarę. Nie modli się i nie śpiewa, nie ma relacji z światłością świata, jest skoncentrowany do siebie, w swoim kierunku. I ryczy jak lew na swoją ofiarę. Innych chce tylko wykorzystać. Zachowuje się niczym zwierzę, w niewoli swoich popędów i namiętności. Skacze, gryzie ją, otwiera paszczę, pożądając życia, ale tam życia nie ma. Wbija zęby w obmierzłe truchło. Te zęby wbijane w obmierzłe truchło to jest właśnie to uleganie pokusie nieczystości, śmiercionośnej duchowo nieczystości. Nieczystość jest okiem wytrzeszczonym w pustkę. Pustka wyjaławia mnie z światłości świata. Jestem jak pusta lampa. Nic się we mnie nie śmieci, więc nie świeci. To przejęzyczenie też nie jest przypadkowe. Skoro nic się we mnie nie świeci, jestem pusty, to wypełniam tę lampę, ponieważ człowiek nie znosi pustki śmieciami tego świata, materią tego świata. A wskutek tego staje się jeszcze bardziej niewypełniony, jeszcze bardziej konsumpcyjny, jeszcze bardziej egoistyczny. Nieczystość jest ciemnością, która nie widzi światła, nie widzi nieba, lecz jest zanurzona jakby we mgle. Nieczystość nie jest poezją, nie jest porywem, nie jest idealnym lotem, wzbijanie się ku Bogu, otwieranie lampy swojego istnienia na jeszcze większą światłość, lecz jest ciężarem, który ciągnie do rynsztoka, a w rynsztoku nie znajduje ani piękna, ani miłości, ani pokoju. Człowiek nieczysty, grzeszny, który nie oczyszcza się światłem Bożego miłosierdzia, Bożą miłością, jest ciężarem dla samego siebie, nie znosi życia, jest mu źle. A jak realizuje ten ciężar życia, tę frustrację życia? Zawsze uderzając w drugiego człowieka. Zawsze uderzając w drugiego człowieka. Taki człowiek nie chce pomagać nikomu, bo samemu jest mu źle. Zresztą nie ma nic do zaoferowania drugiemu. Bo co ty czy ja mamy do zaoferowania drugiemu bez Bożego światła, Bożej miłości, Bożej obecności? Tylko grzech, tylko ranienie, tylko miłość, która jest miłością egoistyczną, a tak naprawdę nie jest miłością. Stąd dzisiaj w Księdze Przysłów mamy to pouczenie. Nie odmawiaj pomocy, gdy masz taką możliwość. To jest taki weryfikator, czy we mnie pali się światło Boże. Czy ja jestem lampą wypełnioną Bożą obecnością, przemienioną przez Boga. Pomagam. Czy pomagam? Czy jestem nastawiony na pomoc? Gdy mam taką możliwość oczywiście. Nie mów później, idź stąd teraz, ja teraz nie mam czasu. Egoizm, skoncentrowanie na sobie. Nie teraz, później. Nie teraz, nie później. No na pewno taki ktoś się nie pali światłem Bożej obecności. Takiego kogoś irytuje nawet drugi człowiek. A przecież drugim przychodzi Bóg. Powiedzieliśmy sobie, że ta światłość to jest poznanie Boże. Widzenie, jak widzi Bóg. Źrenice moje poranione, egoistyczne, przemienione w źrenice Boże poprzez Bożą obecność. Ona w drugim widzi Chrystusa. Jak mogę walczyć z drugim, jak w drugim jest Chrystus, dziecko Boże? Tak patrzy człowiek, który jest lampą glinianą z ciała, a jednak duszę ma wypełnioną Bożą obecnością i ta Boża obecność leczy wszystkie rany z poziomu ducha, jak i z poziomu ciała. Widzi w drugim dziecko albo poniżone przez grzech, więc reaguje miłością na drugiego, jeżeli ten drugi jest trudny, albo widzi w drugim dziecko palące się światłością Bożą, wywyższoną, piękno Boga.
Bo takie lampy spotykamy, takimi lampami jesteśmy, ale ciągle jesteśmy tymi lampami Bożymi, bo Bóg nam dał glinę naszego ciała, bo mamy duszę, tylko te dusze tlą się w różnym stopniu światłością Bożą, a czasem jakby się już nie tlą, a jednak jest tam Boża obecność. Jest lampa, która jest piękna, cudowna, która jest żywym obrazem Boga, albo jest lampa, która ma w sobie przygaszony obraz Boży, przygaszony obraz Boży. Nie knuj złego, nie spiskuj przeciw temu, który sobie spokojnie mieszka obok ciebie, który jest uszczęśliwiony w Bogu. Bo człowiek spokojnie mieszkający obok ciebie, bo tak w oryginale czytamy, to jest człowiek uszczęśliwiony z Bogu. On ma pokój, on jest szczęśliwy. Dlaczego go dźgasz? Dlaczego łajasz go nieustannie? Dlaczego go krytykujesz? Dlaczego nie możesz go znieść? Co jest w tobie, jako w lampie glinianej? Kto jest w tobie? Na pewno nie światło świata. Niesłusznie, bez powodu nie sprzeczaj się. Człowiek kłótliwy, bardzo skłonny do kłótni, ciągle mający coś przeciwko drugiemu. Można mieć nieustannie coś przeciwko drugiemu, bo nikt z nas nie jest doskonały. Można nieustannie drugiego obmawiać. Nieustannie można przykrywać drugiego korcem i dusić korcem swojej krytyki, obmowy. Drugi nie jest doskonały. Dlaczego to robisz? Dlatego, że drugi jest słaby? Nie. Dlatego, że nie masz Bożej miłości w sobie, Bożego miłosierdzia. Nie palisz się światłem Bożej miłości. I wreszcie zazdrość, której powodem jest to, że drugiemu się wiedzie, ale drugi żyje tak naprawdę i idzie ku potępieniu. Zazdrość gwałtowności. Zazdrość, że drugiemu się dobrze wiedzie, że ma dużo korców w tym świecie, że żyje wygodnie, że leży sobie na złotych łożach, wszyscy mu służą, a ty mu tego zazdrościsz, że idzie drogą potępienia? Nie. Gdy masz światło świata w sobie i Bożą miłość, i Boże miłosierdzie, które nieustannie musisz otrzymywać od Chrystusa w Eucharystii, w adoracji, na modlitwie, na medytacji, ty nie będziesz zazdrościł drugiemu tego, że ma to, co jest molem i rdzą, a tak naprawdę nie świeci się Bożą obecnością. Będziesz reagował miłością miłosierną i będziesz modlił się za kogoś takiego, bo taki ktoś idzie na potępienie. Co z tego, że w swojej doczesności wyleguje się na złotych łożach? Co z tego, że ma całe spichlerze wypełnione pszenicą, bogactwem tego świata, jak to wszystko zabrało mu, a on na to pozwolił, światło świata, Bożą obecność. Nie ma czego zazdrościć, naprawdę. W ogóle zazdrość jest grzechem głównym i taką słabością naszą, której my się wstydzimy, a która jest bardzo częsta i bardzo częstą przyczyną tego, że my chcemy drugich ugasić. Gasimy drugich. Poprzez swoje słowa, swoje działanie, swoją obecność, oziębłość, gasimy drugiego człowieka swoim działaniem. Bardzo często w głębi dusz naszych, i widzimy to w Bożej obecności, w świetle Jego obecności stoi zazdrość. Ale kto się przyzna do zazdrości? Kto się przyzna do zazdrości? Nie znoszę go, nie lubię, bo za długo gada. Nie znoszę go, nie lubię, bo jest taki pyszny, jest taki dumny, nie? Nie znoszę go, nienawidzę go. Bardzo często w środku może być zazdrość, nie musi. Może to być inny powód, prawda? Ale gaszę drugiego, ścinam go. Albo tak się zachowuję, że drugi gaśnie. Że drugi gaśnie, jest zbijany z pantałyku, osłabiany, nie umie być tym światłem, wydobyć światła Bożej obecności, postawić na świeczniku. Że odzywają się w drugim kompleksy. Że drugi traci poczucie wartości, słabnie po prostu. Słabnie, opada z sił, gaśnie. A Jezus mówi, tak żyj, bądź takim światłem, żeby inni cię widzieli i czerpali z ciebie wartość, światło Bożej obecności, mądrość. Bądź siłą dla drugiego. Tak żył Chrystus, tak żyła Maryja. Dowartościuj drugiego człowieka, wzmocnij. Tak żyj, żeby drugi był rozświetlany wewnętrznie, przy tobie zyskiwał sens, żeby mu się chciało żyć. Nie przykrywaj go własnym egoistycznym ego. Wszyscy jesteśmy słabi, wszyscy jesteśmy grzeszni, wszyscy potrzebujemy dzień po dniu światła Bożej obecności, Bożej miłości, dlatego codziennie Eucharystia. Amen. Do Boga.